Cześć, skoro tu jesteś, to pewnie zastanawiasz się, co kupić sobie bądź też jakiemuś znajomemu wędkarzowi na święta albo jakieś inne uroczystości, po prostu jako prezent. Zacznijmy od tych rzeczy dla tych mniej kochanych. Fajnym prezentem na każdą kieszeń będą szpulki z pianki Ewa. Ja akurat mam Jacksona, aczkolwiek tutaj firmy są różne. Ważne, żeby nie dać się zrobić w bambuko i nie kupić tych takich maciupeńkich, bo one nie do wszystkiego się nadadzą i będą tylko zagradzać miejsce w szafie. Bardzo spoko, szczególnie dla wędkarzy gruntowych, są takie sygnalizatory brań. Jak ktoś nigdy nie używał, to bardzo prędko się nauczy, bo są dosyć intuicyjne. Ja akurat moje sygnalizatory brań dostałem od mojego przyjaciela serdecznego i w sumie na razie rzadko ich używam, ale jak używam, to się sprawdzają. I tyle. Ostatnia sprawa z takich rzeczy drobniejszych to... Oj, coś mi się tu zaplątało. To latarka czołowa. Mam też jedną lampkę, która jest na baterię, także podczas dłuższych posiedzeń biorę sobie kilka baterii i tutaj mam jedną na akumulator, a jak tam mi się rozładuje, to mam tamtą na baterię i baterie zmienne, nie? No tutaj wiadomo, plusy i minusy, nie? Jeśli mamy taką na akumulator, to zamiast baterii powinniśmy mieć ze sobą zawsze powerbanka. Z takich większych rzeczy sztyce. Sztyce są super, jak ktoś łowi na morzu, morzu szczególnie. Nie płaci się za nie dużo, są lekkie, aluminiowe, mają regulację w zależności od tego, jak chcemy wysoko, żeby była wędka. Tripod wygląda profesjonalnie, jest może i fajniejszy podczas dużego wiatru, ale to tak po prostu ktoś mówi. Ja się z tym nie do końca zgodzę. Ja wolę sztycę, ale jak ktoś lubi, no to też taki tripod nie zawadzi. Wędka Mistral Torella Surfcasting cztery i pół metra. Takiej używam w tym sezonie i myślę, że w zupełności każdemu starczy. Nie jest to z tych najdroższych, nie jest też z tych najtańszych. Taka średnia półka, ale ja nie narzekam na nią. Uważam, że rzuty mi wychodzą. Pamiętam e, pierwsze moje wędki, które, które dostałem od żony w zasadzie, bo to już chyba taka tradycja, że na urodziny dostaję co roku od żony jakąś rzecz z wędkarstwa, którą tam sobie zamarzę. To jak zaczynałem, zaczynałem przygody z surfcastingiem, to od żony dostałem taki zestaw, właśnie ten tripod, ten tutaj. Nie, ben-, nie wiem, czy go rozbierać, czy nie. Może go rozbiorę później i pokażę, na końcu jakiś przerywnik zrobię. Dwa takie kołowrotki.
I dwie takie najtańsze wędki, jakieś kołowrotki, wędki X Pro Fishing, takie trochę no-name'owe. I za cały zestaw żona dała w tamtym czasie czterysta siedemdziesiąt złotych. I tak myślę sobie, że dla kogoś, kto startuje, albo jak chce się kogoś zarazić bakcylem takiego wędkowania, szczególnie morskiego, czy no na grunt uważam, że też się nada, no to tripod, dwa kołowrotki, dwie wędki za cenę niecałych pięciuset złotych. Jak znalazł. A pokrowiec jest taki, lekko usztywniany, tutaj jak widać dwie te komory, tutaj pach, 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 trzy. Ma, ma takie dwa paski, żeby móc nosić go jak plecak. Można też oczywiście dwa połączyć sobie w jeden, nosić go jak torbę. Tutaj do chwycenia i uważam, że w pełni zdaje egzamin i można z łatwością coś przetransportować na większy dystans, nie używając do tego wózka. Oczywiście tutaj wszystko wiąże się z tym, żeby dobrze y, swój sprzęt organizować i nie nosić niepotrzebnych rzeczy, tak jak ja tutaj y, powiedzmy mam tą walizkę, gdzie wszystkie rzeczy do tworzenia przyponów są, ale nie noszę ją ze sobą przez cały czas, ona czeka sobie bezpiecznie w aucie, w bagażniku w razie nagłych awarii, gdyby była potrzeba użycia y, takowej. To by było na tyle ode mnie. Mam nadzieję, że się podobało. Na wszystkie pytania chętnie odpowiem w komentarzach. Zapraszam do subskrypcji. Jeśli tak, będzie mi miło, jeśli nie, to nie. Ja się żegnam. Siema.